O den Roger P J, si Emma.
Ble, ty chyba jesteś L G B T Q plus.
O T Mendo. A dobra morse badsmi prisjasjomi.
Nie Menelu.
Ok. Sjøstem Chris.
Mateusz.
Co tu tak pusto?
Sugerujesz, że jestem głupia.
Nie no, co ty?
Jajco.
Masz na twarzy i cię parzy.
Ha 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 ha, ale śmieszne.
Bardzo. A może zostaniemy przyjaciółkami?
Wiesz co, nieszczególnie.
Jestem Karolina.
Monika.
Przepraszam.
Tak.
Mogę zakupić ogórki.
Coś jeszcze.
Nie, na więcej mnie nie stać.
Mogę panią jutro wieczorem zabrać na randkę.
A pewnie, że możesz jeszcze jak.
Ja też jestem biedny i wiem, jak to jest być biednym.
No to super, razem na pewno sobie damy radę. Jestem Emily.
Ja jestem Bartek.